Dziś w studiu Głosu Kobiet gościmy panią Annę Wardak, szczęśliwą żonę z 30-letnim stażem, matkę 10 dzieci, współautorkę książki Spokojnie dacie radę, praktycznego poradnika dla rodziców. Dzisiaj chciałabym zapytać, kiedy zaczyna się wychowanie dzieci? Od kiedy zacząć? To niektórzy twierdzą, że już jeszcze w okresie prenatalnym dziecka, czy może nawet wcześniej, ale inni mówią, nie, właściwie jak dziecko już trochę coś rozumie, ma tak ze 3 lata, a najlepiej to w ogóle jak zaczynają się problemy, czyli w jakimś nastoletnim wieku.
Mhm.
To jak to jest tak realnie?
Mhm. No ja być może Panią zaskoczę, bo powiem, że nawet nie w ciąży i nie wcześniej, ale tak naprawdę wychowanie zaczyna się dużo wcześniej, 20 lat temu, 20 lat wcześniej, wtedy, kiedy my sami jesteśmy wychowywani. Bo bardzo dużo tego, co stosujemy u siebie w rodzinach, jednak wynosimy z domu. I nieraz oczywiście gdzieś tam wyruszając w to dorosłe życie, zarzekamy się, że my to będziemy zupełnie inaczej, że my to będziemy tutaj nasze dzieci wychowywać tak inaczej, albo nasz dom organizować, ale gdzieś tam jednak wnosimy pewne przyzwyczajenia. Zresztą widać to w pierwszych latach małżeństwa, prawda? Kiedy mówi się o tym docieraniu małżonków. No głównie polega to na tym, że no, zderzają się dwa takie wszechświaty. Jeden uformowany trochę inaczej, drugi trochę inaczej i zanim oni wspólnie stworzą swój własny świat, no to rzeczywiście są różne tarcia i skrzenia, tak? I to jest właśnie ten dom pochodzenia, ta rodzina pochodzenia, z której wychodzimy, no jednak ukształtowała nas, prawda, przez te lata. Więc to, jak będziemy wychowywać nasze dzieci, oczywiście potem już jak kurz opadnie ten <laughs> bitewny, tak, jak już tam poustalamy pewne swoje własne zasady, no to podchodzimy do tego, myślę, już bardziej z większym dystansem, potrafimy ustalić pewne rzeczy, jak to u nas będzie, ale właśnie to na pewno nas bardzo kształtuje, więc to jest...
Czyli dziadkowie mają nie tylko taki wpływ na wychowanie dzieci rozpieszczający, jak już te dzieci się urodzą, ale mają bardzo realny wpływ na wychowanie ich rodziców
Mhm. Mhm. Tak, tak. Mhm.
i to wychowanie potem jest przekazywane z pokolenia na pokolenie de facto.
Tak, mniej czy bardziej świadomie tak jest, więc jakby tu jest tak do nas taki właśnie apel, żebyśmy zastanowili się właśnie, co te nasze dzieci wyniosą, nie? I co one zabiorą ze sobą jako wspomnienie tego domu rodzinnego w różnych aspektach. Czy one zabiorą ze sobą właśnie na przykład, teraz niemodne słowo, ale no, cnoty, tak? To jest jakby teraz źle się kojarzy, tak brzmi dla niektórych kościółkowo, ale tak naprawdę o cnotach właśnie już ta pedagogika klasyczna, starożytna mówiła.
No, słowo klasyczne, tak.
Teraz po to, żeby ten nasz dobry towar, bo ten towar jest wspaniały, tak? To uczenie cnót tam, gdzie Nie ma cnót, tam jakby królują wady, które zniewalają człowieka, prawda? Więc jakby, żeby ten towar sprzedać współczesnym rodzicom, mówi się często o kompetencjach społecznych. I to już jest takie ładne opakowanie, w którym oni to kupują, ale przyznają, tak, że tak, jak najbardziej oni by chcieli, żeby ich dzieci były odpowiedzialne jako dorośli ludzie, żeby były pracowite, żeby były właśnie wytrwałe, tak? Więc jakby cała ta treść jak najbardziej jest do przekazania. I teraz nasza znajoma, tak, wspaniała kobieta, Hiszpanka Rosa Pi, która ma 16 dzieci, nie? I wszyscy właśnie pytali ją, słuchaj, jak ty w ogóle sobie radzisz, tak? Jak wy tą waszą rodzinę ogarniacie, jak wy tutaj właśnie funkcjonujecie? Ona mówi, słuchajcie, ja 80% tego, co mam teraz, ja po prostu się nad tym nie zastanawiam, tak? Po prostu ja to wyniosłam z domu, ja to zawdzięczam moim rodzicom, że oni mnie nauczyli właśnie na przykład zwyczaj posiłków rodzinnych, tak, jakieś, nie wiem, dyżury domowe, włączanie dzieci, tak, w odpowiedzialność za dom. Ona mówi, mi to przychodziło bardzo łatwo, ja nawet się nad tym nie zastanawiałam, po prostu od zawsze tak było, bo to wyniosłam z domu rodzinnego. Więc to jest jakby jednak ten duży wpływ domu rodzinnego i my oczywiście, każdy z nas miał taki dom, jaki miał. I tego nie zmienimy, z wieloma rzeczami potem musimy walczyć, ale jeżeli my teraz wprowadzimy w naszej rodzinie dobry jakiś, dobrego ducha, dobre zasady, różne dobre praktyki rodzinne, naszym dzieciom już będzie o tyle łatwiej.
No tak sobie myślę, że chyba też warto umieć, jak już się wychodzi z tego domu rodzinnego, krytycznie spojrzeć na to, co w tym domu rodzinnym było.
Mhm.
Oczywiście na pewno zawsze było wiele dobra i wiele cennych rzeczy, no ale prawda, są też sytuacje w domu, które niekoniecznie my chcemy potem przekazywać własnym dzieciom, prawda?
Mhm.
No, żaden dom nie jest idealny, mimo że wszyscy starają się w nim jak najbardziej.
Oczywiście. Mhm.
Więc myślę, że to jest też ważne, żeby nie idealizować zawsze swojej mamusi, tatusia, że wszystko było super, tylko jednak umieć krytycznie czasami spojrzeć na pewne rzeczy, żeby no, po prostu tych samych błędów nie powielać, które się na pewno zdarzały.
Mhm. Nie, oczywiście, oczywiście. No. Wiadomo, wiadomo, że tak jak pani powiedziała, no nikt nie jest idealny i żaden dom nie jest idealny, każdy ma tam jakieś swoje potknięcia. Nie, no pewnie tak jak wszędzie potrzebny jest taki jakby zdrowy dystans, ale też w małżeństwie, bo tutaj już jakby jesteśmy we dwoje, nie? Więc jakby to, co ja uważam za wspaniałe i cudowne, no mój mąż niekoniecznie.
Tak.
I tutaj właśnie jest takie jakby przestrzeń na tą rozmowę małżeńską, na taką, ale przy założeniu właśnie z szacunkiem oczywiście dla tego domu pochodzenia żony czy męża, żeby nie krytykować, jakoś nie porównywać, jesteś zupełnie jak twoja matka, nie?
Dokładnie. Mhm.
To takie klasyczne teksty, które po prostu irytują i nie poprawiają sytuacji, <laughs> tylko nakręcają, ale żeby właśnie z szacunkiem, spokojnie, ale powiedzieć, słuchaj, no ja wolałbym, żeby u nas jednak, tak, żeby na przykład, nie, no wiadomo, nieraz mama może całkowicie jakby oddawała się opiece nad domem, tutaj mąż tak by widział, bo jego mama tak robiła, żona chce na przykład pracować poza domem, nie?
Tak.
I to jest jakby przestrzeń do nich, bo oni budują swój własny własny świat. Więc, ale wracając do jakby głównego tematu, to wychowanie zaczyna się, pewna jego część już właśnie na długo przed urodzeniem dziecka, bo tutaj jest właśnie cały ten sposób, w jaki my zostaliśmy ukształtowani jako rodzice, jako ludzie, ale potem właśnie bardzo wcześnie.
Właśnie. I co potem?
Bardzo wcześnie, tak? Nieraz właśnie rodzice mówią, no tak, no jak tam zacznie chodzić, jak zacznie mówić, a może później właśnie jak zacznie rozumieć, jak zaczną się problemy, to będziemy reagować.
Nie rozumieć, tak.
I to jest takie właśnie działanie reaktywne, nie? W Akademii Familijnej, w której z mężem działamy, to są takie kursy dla rodziców już od 20 lat w Polsce. Bardzo dużo mówi się o proaktywności. Żeby nie być człowiekiem reaktywnym, który po prostu reaguje, jak problem się pojawia, to leci z wiaderkiem gasić, tak? I potem drugi problem, no to znowu leci, tak? I gdzieś tam te głowy tej hydrze odrastające obcina i one ciągle odrastają. Mówi się o proaktywności, czyli o tym, żeby planować wcześniej, tak? Żeby zanim te problemy się pojawią, żeby próbować je przewidzieć, tak? Że jeżeli, no nie wiem, nie nauczymy dziecka na przykład samodzielnego jedzenia, no to wtedy pójdzie do przedszkola, będą kłopoty, albo w ogóle no, gdzieś tam na jakimś późniejszym etapie. Jeden z kolegów mojego syna przeżył szok na wycieczce w 6 klasie, bo się dowiedział, że chleb ma skórkę, nie? Więc jakby czasami się możemy tak, zapędzić się możemy po prostu w tej naszej jakby
W szóstej klasie. Wyręczaniu gdzieś nadbieg, tak.
nadopiekuńczości, wyręczaniu, więc jakby to wychowanie warto zaczynać już od samego początku. Właściwe wychowanie, tak? Już takie skierowane właśnie na dziecko. I my w Akademii Familijnej mówimy, że ten okres 0,3, 0,5, który rodzice często tak lekceważą, tak? No, wtedy właściwie pielęgnują, skupiają się na pielęgnacji dziecka, żeby było czyściutkie, żeby było wyspane, żeby było najedzone. Oczywiście to jest też ważne, ale to jest też złoty wiek właśnie tej epoki wychowania, tak? Potem, jak zabierzemy się za to, powiedzmy na początku podstawówki, no to jest srebrny wiek. Jeszcze można, ale już trochę trudniej. Ale jeżeli w wieku nastoletnim dopiero nam przyjdzie do głowy, że o, właściwie to on powinien łóżko ścielić, tak? O, powinien tutaj sprzątać po sobie, powinien włączać się w dyżury, no to wtedy już jest tak zwana epoka kamienia łupanego.
No tak, o tych różnych aspektach wychowania będziemy jeszcze rozmawiały, natomiast jeszcze takie jedno pytanie, no tak w pigułce, bo to też jest temat szeroki, jak wychowywać, żeby zbudować te więzi takie bezpieczne, żeby dziecko właśnie, żeby zacząć wychowywać, tak jak pani powiedziała, już pomijając tą rodzinę pochodzenia, ale już potem, jak to dziecko się urodzi, zacząć wychowywać je od początku, w tym 0,3 i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Natomiast no, co zrobić i w jaki sposób wychować, żeby na przykład nie bało się potem w nastoletnim wieku przyjść i powiedzieć, słuchaj, bo w szkole to dealują i mi proponują narkotyki, tak?
Mhm.
No bo na tym polegają te bezpieczne więzi, nie? Że ono się kiedyś nie będzie bało przyjść z takimi problemami.
Tak. No właśnie, to też zaczyna się bardzo wcześnie, prawda? I to oczywiście, tak jak wszystko, co w życiu jest dobre i wartościowe, wymaga czasu i wymaga wysiłku i takiej świadomego skupienia się na tym. No, jeżeli chodzi o ten czas, nie? Bardzo często teraz, w tym, zwłaszcza wydaje mi się, młodszym pokoleniu rodziców, jest taka trochę takie rozdwojenie właśnie między tym, że on ma dziecko, ale chciałby troszeczkę żyć tak jak do tej pory, nie? Natomiast no, to nie jest to możliwe. Jednak to dziecko wymaga czasu, wymaga uwagi, wymaga tego, żeby ono właśnie czuło, że jest dla nas ważne, tak? To nie jest tak, i też właśnie czytam różne artykuły, ja staram się jakby nie siedzieć w naszej bańce tutaj informacyjnej i dlatego na przykład czytam artykuły na Onecie, tak? Mam też cyfrową prenumeratę Newsweeka, mam nadzieję, że to nie jest tutaj jakaś kryptoreklama, ale to, co jest dla mnie bardzo budujące i o czym piszę na przykład też w swoich felietonach, w książce chyba naszej tutaj tego akurat nie nadmieniłam, ale w felietonach, które pisuję do Idziemy, piszę, że coraz częściej osoby, które wychodzą z zupełnie innych jakby przesłanek filozoficznych, ideologicznych, nie wiem jak to określić, dochodzą do bardzo podobnych wniosków jak my. Czyli prawda się gdzieś tam broni, życia nie da się oszukać, natura się broni, tak?
Natura się broni.
Że jednak właśnie nie można być, powiedzmy, mentalnym singlem i jednocześnie dobrym rodzicem. Że jednak trzeba dziecku poświęcać czas, że nie można funkcjonować w ten sposób, że dziecko rano się zaparkuje w placówce, wieczorem się odbierze albo jeszcze opiekunka odbierze, bo ja w tym czasie robię karierę, bo szkoda mi jej zostawić, bo po prostu gdzieś tam już przez ileś tam lat, tak, ją, no albo życie jest sztuką wyboru, tak? I nie da się mieć wszystkiego. I dobrych relacji z dzieckiem, głębokich, takich, że to dziecko czuje się rzeczywiście związane z nami, a nie ze swoją nianią na przykład, tak? Albo z panią w przedszkolu, którą spędza 90% życia, bo są tacy rodzice, którzy rano na świetlicę, wieczorem 5 minut przed zamknięciem świetlicy, dziecko wybawione, wszystkie zajęcia dodatkowe zaliczone i rodzic ma jeszcze poczucie, że o, przecież ja tak inwestuję w moje dziecko, a maleńkie dziecko jest tak naprawdę zmęczone i stęsknione za rodzicami, nie?
Tak. Wszystko zapewnione.
I nieraz jeszcze są takie sytuacje, że rodzice nawet w wakacje czy jakieś, nie wiem, przerwy świąteczne, chociaż są sami w domu, dziecko oddają, tak, na dyżur i dzieci doskonale zdają sobie z tego sprawę, bo też taki artykuł czytałam, gdzie przedszkolanki właśnie, znaczy nauczycielki przedszkola właśnie mówiły o tym, że to dziecko doskonale sobie zdaje sprawę, że rodzice są w domu, tylko jakby nie chcą z nim spędzać czasu, więc jakby tu jest potrzebny czas, uwaga, I
Czyli często mniej zabawek, mniej jakichś fancy telefonów, sprzętów, ciuchów, super zajęć, a po prostu czas.
tak, tak. Super zajęć dla trzylatków, robotyki, czas z rodzicami.
Coś, co jest za darmo, a jednocześnie tak bardzo bezcenne dzisiaj.
Tak, tak, tak bardzo cenne, prawda?
Także czas, który pozwoli nam dobrze wychować i zbudować tą bezpieczną więź, co jest podstawą naszego wychowania.
Tak. Tak, tak. I to będzie procentować. Oczywiście. Tak, i to będzie procentować potem.
A myślę, że więcej cennych wskazówek i informacji dowiemy się właśnie z książki wspaniałych praktyków.
Tak. To jest nasze 11. dziecko. 11. dziecko, właśnie śmiejemy się, że...
<laughs> 11. dziecko. No myślę, że ze świeczką szukać specjalistów innych, jak właśnie rodzice dziesięciorka dzieci, którzy powiedzą lepiej w praktyce
No to jest nasze doświadczenie, nasze błędy, nasze doświadczenie także.
stworzą lepszy poradnik dla rodziców. Także polecamy Spokojnie dacie radę. Bardzo pokrzepiający tytuł.
Tak. O to chodziło właśnie.
Gdzie można zakupić?
Można zakupić w sklepie internetowym, na przykład na stronie wardakowie.pl. To chyba taki najprostszy tutaj sposób, który możemy naszym widzom polecić.
To polecamy. Polecamy. Warto skorzystać z tak bezcennego doświadczenia. <laughs> Bardzo dziękuję. Naszym gościem była pani Anna Wardak.
Dziękuję bardzo.